O wycofanie uchwały o likwidacji szkoły. Dziękuję.
Dobrze, pan wniosek formalny radnego Pietrasia. Szanowni radni, będziemy ten wniosek formalny głosować. Wniosek formalny, pan wójt chciał coś w tym temacie dodać jeszcze?
Tak, chciałem, chciałem szanownych radnych poinformować, powiedzmy, odnośnie związków zawodowych, że do dnia dzisiejszego nie wpłynęła żadna opinia odnośnie związków zawodowych, ani ze Związku Solidarności, ani ze Związku Nauczycielstwa Polskiego. Natomiast tak jak informowałem to na komisji, ponieważ nie wszyscy szanowni radni byli na wspólnej komisji, pragnę również poinformować, że z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego Departament otrzymaliśmy pismo, że wpłynęły, że wpłynęły wnioski o ponowne rozpatrzenie sprawy, czyli postanowienia ministra, które to postanowienie przychyliło się do likwidacji. Natomiast wpłynęły wnioski i interpretacją ministerstwa jest również, że w nawiązaniu do pisma z dnia oraz odpowiadając na wiadomość przesłaną przez pana pocztą elektroniczną, uprzejmie przypomina, że w związku z przesłanymi wnioskami o ponowne rozpatrzenie sprawy opinii ministra kultury i dziedzictwa narodowego, o czym poinformowałem państwa w piśmie, to co cytowałem wcześniej, dnia pierwszego lutego, nie jest prawomocne postanowienie i może zostać uchylone. Zważywszy na fakt, iż artykuł osiemdziesiąty dziewiąty Prawo oświatowe uzależnia możliwość likwidacji szkoły artystycznej prowadzonej przez jednostkę samorządu terytorialnego od uzyskania pozytywnej opinii ministra właściwego do spraw kultury i ochrony dziedzictwa narodowego, podjęcie uchwały o likwidacji szkoły będzie zgodne z ustawą dopiero po uprawomocnieniu się postanowienia ministra kultury i dziedzictwa narodowego zawierającego przedmiotową opinię. Znaczy, biorąc to pod uwagę oraz kwestię, że no, szanowni radni konsultowali na posiedzeniu wspólnej komisji, było spotkanie z rodzicami, gdzie rodzice zaproponowali w imieniu stowarzyszenia jakby obniżkę tego czynszu. Oczywiście nie zostało to rozpatrywane ze względu na to, że nie było formalnej, natomiast formalnie wpłynęło do, do biura rady ta informacja o obniżeniu tej czynszu do dwudziestu siedmiu złotych netto. No, biorąc tą sytuację, która, która też ma na zewnątrz, no, prosiłbym szanownych radnych, żeby no, przeanalizować dokładnie wniosek pana Roberta, radnego Roberta Pietrasia, biorąc pod uwagę, że dwa dni nam upływa związki zawodowe i mamy termin wyczerpany, Tutaj chyba do piętnastego marca opinia ministerstwa musi być po prostu postanowienie. Czy by nie przełożyć tej uchwały na kolejną sesję i bardzo bym prosił może tutaj o opinię panią Agnieszkę Komadę, radcę prawnego, czy przesunięcie takiej uchwały rodzi jakieś skutki prawne dla, dla gminy. Jeżeli można, nie wiem, czy jest w tej chwili dostępna pani Agnieszka.
Skutki prawne, o przesunięcie, o usunięcie dzisiaj z porządku obrad tej uchwały.
Jeżeli uchwała zostanie dzisiaj usunięta z porządku obrad, czy ona jakby no, no, traci moc, nie będzie można, nie może być prawna, o to chodzi. Czy, czy podjęta za, za miesiąc no, spowoduje to, że no, już minął termin i właściwie y, nie można jej podjąć albo skutki jej nie wchodzą w rachubę.
Rozumiem, rozumiem. Rozumiem pytanie w tym momencie. Oczywiście, szanowni państwo radni, przesunięcie terminu procedowania nad tym projektem uchwały no nie rodzi żadnych negatywnych skutków, dlatego że jesteśmy w terminie ustawowym, wszystko, wszyscy, jakby terminy te na zawiadomienie rodziców, zawiadomienie ministra, wszystko zostało to zachowane, także kiedy państwo podejmą tą uchwałę, no jakby już jest, no nie, nie, nie będzie miało negatywnych w tym momencie skutków. Czy to będzie dzisiaj, czy to będzie za tydzień, czy to będzie za dwa.
Ja jeszcze chciałem dodać jeszcze,
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Panie przejść do głosowania. Proszę.
jeżeli można, chciałem dodać jeszcze, bo otrzymałem w tej chwili pismo od pana senatora R P Andrzeja Pająka, który wystąpił do wiceprezesa Rady Ministrów, Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego Piotra Glińskiego z prośbą o to, żeby przychylił się do, do prośby Stowarzyszenia Orkiestra Dęta o przejęcie szkoły muzycznej i prowadzenie jej przez stowarzyszenie. Także tutaj działania, powiedzmy, o których żeśmy też rozmawiali, przez stowarzyszenie są prowadzone, dotyczące przejęcia tej szkoły przez stowarzyszenie. I biorąc to pod uwagę, że może jakaś opinia ministra co do postanowienia, co do możliwości przejęcia w najbliższym cza- czasie by się pojawiła, to dlatego również wnioskuję o to, żeby szanowni radni przychylili się i ten, tą uchwałę z dzisiejszej sesji zdjęli. Dziękuję bardzo.
Dziękuję szanowni radni bardzo. Padł wniosek formalny, będziemy głosować nad wnioskiem formalnym. Kto jest za przyjęciem wniosku formalnego, który złożył radny Pietraś o to, żeby usunąć z porządku obrad uchwałę w punkcie trzecim numer sześć likwidacja Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Sobolowie. Kto jest za, za porządkiem, żeby usunąć to z porządku obrad tą uchwałę? Bardzo proszę. Po kolei będziemy zapyta, pytam. Radny Bukowski Mariusz.
Jestem za przyjęciem odrzucenia tej uchwały.
Chojecka Małgorzata.
Jestem przeciw.
Długosz Daniel.
Jestem za.
Krzyk Stanisław.
Grzyb Stanisław. Stanisław podniósł rękę, czyli y, rozumiem, że jesteś... Y, Stanisław, nie wiem, Stanisław Grzyb jest za czy przeciw za usunięciem z porządku obrad tej uchwały? W ogóle nie widzę, żeby Grzyb Stanisław był dostępny. Jacewicz Celina jest przeciw. Kaczmarczyk Ryszard.
Jestem przeciw.
Naruszewicz Irzyk Aneta.
Jestem przeciw.
Palczewska Grażyna.
Jestem za.
Pietraś Robert.
Jestem za.
Pruchnik Tomasz.
Jestem przeciw.
Sajak Andrzej.
Jestem przeciw.
Stokłosa Paweł.
Jestem przeciw.
Szostak Grzegorz.
Jestem za.
Węglarz Kinga.
Jestem przeciw.
Wrona Krzysztof.
Jestem przeciw.
Yy, odnoszę się tutaj do yy, Stanisława, który podniósł rękę, więc nie wiem, jak to traktować, pani mecenas. Bo nie wiem, czy jest przeciw, czy jest za. Czy jest dostępny radny yy, yy, Grzyb?
No ja w ogóle pana radnego Grzyba nie słyszę.
Yy, prawdopodobnie wyszedł nam z obiegu. Czyli mamy ile głosów? Jest dziewięć głosów przeciw, pięć za, czyli wniosek formalny nie został przyjęty, czyli uchwała zostaje w porządku obrad. Dobrze. Następnie Długosz Daniel, bardzo proszę.
Znaczy, bo ja chciałem w tej samej kwestii właśnie, czy jakby się wypowiedziała, czy prawnie my możemy w ogóle dzisiaj głosować nad tą uchwałą, jeżeli tam nie mamy wszystkich decyzji z ministerstwa i tak dalej?
To znaczy, no z informacji, jakie mamy od ministerstwa, wynika, że traktują wpływ tych, tych wniosków o ponowne rozpatrzenie sprawy jako, jako rozpoczęcie procedury zaskarżenia tego postanowienia. Zatem ono faktycznie jest nieostateczne na, na chwilę obecną. No i jakby może w następstwie tego być jakby taka uchwała, stwierdzone uchybienie i stwierdzona jej nieważność.
Ale głosować możemy normalnie.
Głosować Państwo oczywiście, to, to nigdy Państwu nie można zabronić.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Jeżeli nie ma żadnych wniosków formalnych, to ja chciałam jeszcze złożyć wniosek formalny o przyjęcie w punkcie drugim, podpunkt.